Lasy państwowe. O co chodzi z lasami państwowymi? Włodzimierz Cimoszewicz z leśniczówki w Hajnówce powiedział, jak jest. Rząd po prostu rąbnął im kasę. W tym i przyszłym roku rząd chce wypompować z lasów państwowych po 800 milionów złotych. Od 2016 roku lasy państwowe mają zostać objęte stałą daniną wynoszącą 2% ich przychodów, czyli około 100-150 milionów złotych rocznie. Proszę Państwa, Polska, problem jaki ma Polska, to nie jest słoik pana Owsiaka. Problem jaki ma Polska, to jest słoik Polski, który stoi pusty. Władza nie ma kasy. Oni tylko lecą na pożyczkach. Zadłużenie Polski rośnie. To są długi Polski. Ten próg 60% jest bardzo ważny, ponieważ jak oni przejdą przez to, to tak jakbyście wy zmaksowali kartę kredytową. Pożyczacie, nie płacicie, bank mówi, hola panowie, więcej pożyczek nie będzie. Oni mogą wam obniżyć rating kredytowy, mogą wam podnieść odsetki od przyszłych kredytów. Potem zostaje wam tylko drukowanie pieniędzy. Polska od 3 lat jest powyżej 50, zadłużenie Polski jest powyżej 50% dochodu narodowego. Polska więcej wydaje niż zarabia. Dlatego władza robi wszystko, co może, żeby ten poziom zadłużenia na zewnątrz przed bankami obniżyć. Jak oni to robią? Oni po prostu mówią, że księgują to wszystko inaczej. Skąd oni mają mieć dochód narodowy, jak naród się rozjechał po świecie? Kto ma wytwarzać ten dochód? Ten sam człowiek, ten sam Kowalski, który tutaj ma dwie lewe, tam jest cenionym i poszukiwanym pracownikiem. Ten sam człowiek, którego tutaj nikt nie chce na wyspach, wszyscy się o niego biją. Jak to jest możliwe, że ten sam człowiek, dwa różne wyniki, dwie różne gospodarki, dwa różne wyniki? No jak to jest możliwe? No niech mi ktoś to odpowie na to pytanie. Więc oni po prostu księgują inaczej. Oni mówią, że mają dochód, chociaż go nie mają. Banki pytają, macie dochód? Tak. A co zrobiliście? Robnęli ludziom fundusze emerytalne. No jak złodziej wpadnie do domu i wyniesie worek z pieniędzmi, to też ma dochód. No tak czy nie? No tak. Proszę Państwa, Polska jest jak taki dom, w którym ludziom jest zimno. Za oknem hula wiatr, jest zima. Ludzie zaczynają narzekać. Gospodarz nie ma kasy, żeby napalić piecem i zaczyna palić meblami. Żeby ludziom było tylko cieplej. A się okazuje, że zima za oknem ciągle trwa, nie ma co, wszystkie meble spalone, nie ma czym palić. W związku z tym sięgają za stołek, który siedzi człowiek i mówi dawaj. On mówi nie, nie dam, nie dam, nie, to moje emerytury, nie dam, dawaj. Nie dam, nie dam, to moje emerytury, dawaj. Ile? Połowę, dawaj. Ciesz się, że masz drugą. Ale zima za oknem ciągle trwa. Wiatr hula, gospodarka nie chce się odwrócić. Oni liczą na to, że się sytuacja odwróci, dlatego że banki światowe mówią, że tak będzie, ale nic się nie dzieje. Dochód narodowy ciągle idzie w dół od 3 lat, zadłużenie idzie w górę. Wyspa nie chce się zazielenić, a wybory się zbliżają, ludzie narzekają, nie ma czym wpalić piecu, wszystko rozkradzione, wszystkim napalili, meble wszystko sprzedane, nie ma czym palić, stołki spod ludzi wyciągnięte. W związku z tym co robią? Za siekierę i do lasu, łobudu, do leśniczówki, do leśniczego, po lasy, dawaj, nie dam, dawaj, ile, wszystko, dawaj. Lasy państwowe, Skarb Narodowy, 1/4 Polski, dawaj. To nie są, proszę Państwa, lasy państwowe, to są nasze lasy. Polska to jesteśmy my.
Proszę Państwa, o tym wszystkim, co tutaj Państwu mówię, oni doskonale wiedzą, dlatego dają Państwu Jurka Owsiaka, jego świąteczny orkiestrę świątecznej Give Me a Break pomocy na pożarcie. Tak, panie Jurko, oni Pana poświęcili. Jest Pan tutaj taką samą ofiarą. Pan, jak pani Pawłowicz, jak bloger, który Pana podlicza, jak dziennikarze, którzy obrzucają się w mediach błotem. Wszyscy taplamy się w błocie. Jak na Pana festiwalu, jak na Woodstock. Obrzucamy się błotem i szukamy naszego słoika. Tylko władza w politycznym sleight of hand śpiewa nam kumbaya, a drugą ręką sięga do naszej kieszeni i zagarnia wszystko. Mówię, jak jest.